Wiesz, co się dzieje. Porzucenie to zniekształcone lustro. Odbija prawdę o tych, którzy się uchylają. Ci, którzy cię porzucili w twoim najgorszym momencie, nie mogą być uratowani słowami. To nie jest pojednanie. To wygoda. Ta osoba znika, nie odpowiada. Obiecuje, że wróci, nie dotrzymuje obietnicy. A ty czekasz, usprawiedliwiasz, dajesz kolejną szansę. Pozostajesz, tu nie ma żadnych tajemnic. Istnieje cykl, który żywi się twoją nadzieją. Nazywasz to trudnym okresem, ale to tylko cena, którą zapłaciłeś. Więź trwa, ponieważ ty ją podtrzymujesz. Nie dlatego, że jest wartościowa, ale dlatego, że jej nie kończysz. Kto się troszczy, nie składa pustych obietnic. Podejmuje konkretne działania. I dzisiaj jesteś uwięziony w narracji, która już dawno powinna się zakończyć. Jeśli musisz kwestionować wartość drugiej osoby, wartość już nie istnieje. Jeśli musisz błagać o powrót, ten powrót już nie jest tego wart. Nie jesteś silny, a jesteś zastygły, a to zastygniecie to twoja decyzja. Naga prawda jest taka. Żaden powrót nie jest szczery, gdy obecność była ignorowana w krytycznych momentach. Dopóki będziesz dostępny, sytuacja pozostanie stabilna. Dla drugiej osoby nadszedł czas, aby zdecydować, czy będziesz dalej akceptować obietnice bez treści. Czas tego nie zmieni. Słowa nie mają mocy bez działania. Nie ma wygodnego zakończenia w tej sytuacji. Jest tylko moment, w którym mówisz dość. I ten moment nie nadchodzi sam z siebie. Rzeczywistość jest nieubłagana. Wiesz, że cykl się powtarza. Przy każdym ponownym spotkaniu te same puste obietnice. To gra, w której znasz już zasady, ale wciąż ją grasz. Czego oczekuje od ciebie druga osoba? Że pozostaniesz dostępny, podczas gdy ona zdecyduje, czy warto wrócić. A ty w tym labiryncie szukasz sensu, starasz się zrozumieć. Ale prawda jest taka, że zrozumienie nie zmienia wyniku. Zadawanie pytań nie przynosi satysfakcjonujących odpowiedzi. Chcesz jasności, ale otrzymujesz tylko ciszę i wymijające odpowiedzi. Drugi zachowuje się inaczej. Ignoruje, krytykuje, unika, a ty reagujesz, akceptujesz, wybaczasz, znowu wierzysz. Ten wzorzec staje się twoją codziennością. Rytuał zamaskowany jako miłość, lecz w istocie to zależność. Ty rozciągasz linę, mając nadzieję, że się nie zerwie. Ale odporność się wyczerpuje. Zauważasz, że czas nie leczy, tylko przedłuża ból. Mówienie o uczuciach jest łatwe. W rzeczywistości istnieje tylko symulacja połączenia. Podczas gdy ty prowadzisz dialog, druga osoba się wycofuje. Pozwala sobie na swobodę działania zgodnie z własnym uznaniem, podczas gdy ty pozostajesz związany swoimi pragnieniami. Więź trwa, bo to ty ją podtrzymujesz. Nie dlatego, że jest wzajemność. Kiedy ktoś się troszczy, działa z jasnością. Kiedy ktoś kocha, nie używa słów, by zasłaniać luki. W rzeczywistości masz w rękach moc cięcia.
Ale strach przed nieznanym trzyma cię w miejscu. Ta niepewność maskuje się jako nadzieja. Wierzysz, że może wszystko się zmieni, że pewnego dnia dynamika się odwróci. Ta myśl jest twoim więzieniem. Gdzieś w tobie szeptem brzmi głos, który mówi, że za każdym razem, kiedy to się dzieje, umniejszasz się. Każde nieodpowiedziane milczenie to kawałek ciebie, który się ulatnia. Akceptujesz to, czego nie powinieneś, aś. Akceptacja to nie miłość. To akt oporu, który powstrzymuje cię przed postępem. Widzisz siebie w pękniętym lustrze, odbijającym części ciebie, które zostały zniekształcone przez manipulację emocjonalną. W głębi serca czujesz, że może istnieć coś lepszego, ale ta myśl zanika w obliczu twardej rzeczywistości. Prawdziwa miłość przekształca się w cykl wyczerpania i zaczynasz dostrzegać, nie chodzi już o uczucie, lecz o grę o władzę. Za każdym razem, gdy się spotykacie, zadajesz sobie pytanie. Pytasz, czy jesteś wystarczający, a czy zrobiłeś się już wystarczająco. I cały ten ciężar się kumuluje. Każda niepewność jest jak kotwica. Kotwica, która zanurza się w mętnych wodach, pozostawiając cię z dala od powierzchni. A im głębiej schodzisz, tym mniej siebie widzisz. Akceptujesz okruchy, chwile, które się wleką. I ta akceptacja staje się brzemieniem. A zatem z każdym nowym rozczarowaniem nie tylko twoja wartość jest poddawana próbie, ale również twoja tożsamość się rozmywa. Co pozostało z ciebie przed tym wszystkim? Przed poddaniem się nieustannym wątpliwościom? Inny obserwuje. Podczas gdy ty gubisz się w swoich własnych pytaniach, on trzyma się na dystans. Karmi się tą niepewnością. Jego wygodna rutyna tylko wzmacnia to, co postanowiłeś aś ignorować. Znaki są jasne. Miłość to akt obecności, a nie nieobecności. Płacisz wysoką cenę za relację, która nie przynosi zwrotu. Potrzebne jest przerwanie tego cyklu. Nie musisz już czuć się winny, a odpowiedzialność za to, co czujesz, nie jest twoja. Więź trwa tylko dlatego, że wciąż jesteś dostępny, a ta dostępność jest wyborem. Wyborem, który zaczyna się i kończy na tobie. Dni mijają, a twoja wolność wciąż jest uwięziona w obietnicach i iluzjach. Masz prawo żądać więcej, więcej niż słów, więcej niż pustych gestów. Nadszedł czas, aby odzyskać to, co straciłeś, aś. To, co zostało odłożone na bok w imię miłości, która się nie utrzymuje. Kiedy ktoś naprawdę chce, stara się być obecnym, a to, co masz przed sobą, to tylko cień. Przerwanie tego bolesnego cyklu zależy od twojego ruchu i nie będzie zmiany, dopóki pozostaniesz w miejscu. Cena jest twoja, decyzja również. Moment na powiedzenie dość nie pojawi się magicznie. Musisz go wywołać. W końcu rzeczywistość została już przedstawiona.
Widzisz się otoczony labiryntem iluzji. Każdy korytarz jest echem obietnic, które nigdy się nie zrealizowały. W tym scenariuszu nadzieja staje się ciężkim cieniem. Na co tak naprawdę liczysz? Że zmiana nadejdzie, gdy działania wielokrotnie zawiodą? To oczekiwanie jest twoją pułapką. Wspomnienia się przeplatają. Chwile śmiechu, spojrzenia porozumienia. Emocjonalna tapiseria, która teraz wyblakła prawie nie do poznania. Trzymasz się fragmentów przeszłości, jakby były kotwicami przytrzymującymi cię na dnie morza, ale te kotwice tylko cię głębiej zatapiają. Ten drugi, centralna postać w tej grze, nie jest ani złoczyńcą, ani bohaterem. Jest widmem, które żywi się twoją potrzebą. Co w nim widzisz? Miłość czy zależność? Granica jest cienka. Myli ci się wdzięczność za lekkie chwile z kontynuacją wyczerpującego cyklu. Z każdą nieodpowiedzianą wiadomością zastanawiasz się, czy nadal się liczysz. Z każdym milczeniem jakaś część ciebie kruszy się. Szukasz wyjaśnień tam, gdzie są tylko uniki. A to nieustanne poszukiwanie odpowiedzi staje się coraz cięższym brzemieniem. Zastanawiasz się, czy byłeś wystarczający, czy zrobiłeś coś źle. Ale prawda jest surowa. Nie leży w twoich rękach naprawa czegoś, co nigdy nie było przez ciebie zepsute. Niepewność zajmuje miejsce miłości. Czujesz się mały, mała, nieznaczący, nieznacząca. Bohater bez sceny, czekający, aż ktoś zdecyduje się cię podnieść. A jednak ten ktoś patrzy na twoją pustkę i odchodzi po raz kolejny. Czekasz, mając nadzieję, że pewnego dnia obecność zamieni się w zaangażowanie, ale rzeczywistość jest inna. Zaangażowanie jest nieobecne, bo nie ma prawdziwego zainteresowania. Przyjmujesz okruchy, powierzchowne chwile, a w tym procesie twoja tożsamość się rozpada. Co pozostało z tego, kim byłeś, byłaś przed tym wszystkim? Porzucone marzenia, nieosiągnięte cele. Ciężar wątpliwości narasta. I zdajesz sobie sprawę, że nie walczysz o miłość, ale o zniekształcone odbicie tego, czym powinna być. W tobie wciąż tli się słaby płomień. To wspomnienie tego, co mogłoby być, gdyby była wzajemność. Ale ten płomień jest tłumiony przez ciągłe łamanie obietnic. Zadajesz sobie pytanie, kim jestem bez tej ciągłej niepewności? Odpowiedź jest prosta, ale bolesna. Jesteś więcej niż oczekiwania innych. Jesteś całym istotą, która zasługuje na traktowanie z godnością. Każde milczenie jest ostrzeżeniem. Każdy krótkotrwały powrót to znak, że twoja obecność jest wyborem, a nie priorytetem. Drugi człowiek ignoruje, znika, pojawia się, kiedy mu to odpowiada. A ty akceptujesz, usprawiedliwiasz, dajesz jeszcze jedną szansę. To niekończący się cykl. Obserwujesz i wszystkie elementy są tam, na widoku, jednak wolisz trzymać oczy zamknięte, wierząc, że pewnego dnia wszystko się zmieni. To zaprzeczenie jest twoim największym wrogiem. Opór się wyczerpuje. Musisz stawić czoła rzeczywistości. Nie jesteś odpowiedzialny za wybory drugiego człowieka.
Równocześnie wybór trwania w bólu należy do ciebie. Więź trwa, ale nie musi istnieć. Możesz ją zerwać, możesz zamknąć te drzwi. W tym, co przeżywasz, nie ma komfortu, jest wygoda, ta wygoda zwodzi. Trzyma cię w bezpiecznym, ale niezadowalającym miejscu. Każdego dnia wypuszczasz szansę, by przeżyć coś prawdziwego. Coś, co nie obejmuje pytań bez odpowiedzi, ale prawdziwe akty czułości. I o każdym świcie napotykasz te same wątpliwości. Czy jesteś gotowy, a kontynuować tę spiralę? Czas nie zagoi ran, które odmawiasz leczyć. Czas tylko nasila ból. Zmiana musi pochodzić z wewnątrz, a to wymaga odwagi. Odwagi, aby uwolnić się od tego, co dusi. Odwagi, aby stawić czoła samotności, która może być ceną do zapłacenia za wolność. Wiesz, że rana tam jest, ale wiesz też, że leczenie, jeśli istnieje, zależy od zerwania z tym, co cię rani. Każdy moment wahania to utracona okazja. Każda nowa, niespełniona oczekiwanie to kolejna cegła w murze, który wznosisz między sobą a życiem, które chcesz prowadzić. Kiedy naprawdę zdecydujesz, że nie będziesz już akceptować tego, na co nie zasługujesz, wszechświat odpowiada. Rzeczy się dzieją. To tak, jakby pojawiło się nowe światło. W tej nowej przestrzeni zaczynasz dostrzegać to, co zawsze było przed tobą. Ludzi gotowych do działania, którzy nie składają pustych obietnic, lecz oferują prawdziwą obecność. Ta przestrzeń autoodkrycia to miejsce, gdzie dzieje się magia. I nie jest to nic glamour, to wisceralne. To uczucie, że wreszcie przejmujesz stery swojego życia. Gdy opuszczasz ten schemat, jest to nie tylko akt odwagi, ale także uznanie swojej wewnętrznej wartości. Wolność nie polega na czekaniu na kogoś innego, ale na zdolności do samodzielnego chodzenia. Kiedy to sobie uświadamiasz, rzeczywistość jest nieubłagana, ale także wyzwalająca. Nie musisz już walczyć o uwagę, bo w końcu zrozumiałeś, że twoja istota jest o wiele więcej warta niż jakiekolwiek okruchy. Decyzje należą do ciebie i czas na zmianę jest teraz. Rzeczywistość została już przedstawiona. Kiedy rzeczywistość się pojawia, zaczynasz zauważać to, co zawsze było przed twoimi oczami. Schemat staje się oczywisty. Widzisz się otoczony przez labirynt zbudowany z niespełnionych obietnic i próżnych nadziei. Obecność innych bardziej przypomina cień, odległe echo, które odbija się w twoim umyśle. To wrażenie połączenia jest złudzeniem, jak domek z kart gotowy do zawalenia się. Już nie zastanawiasz się, czy on wróci. Zaczynasz się zastanawiać, czy powinno ci na tym zależeć. Co naprawdę dzieje się w jego umyśle. Cisza, której tak się boisz, jest w rzeczywistości odzwierciedleniem obojętności. Za każdym razem, gdy telefon dzwoni, twoje serce przyspiesza. Ale najczęściej wiadomość, którą otrzymujesz, jest tylko przypomnieniem, że wciąż jesteś dostępny. To prosty sygnał. Potwierdzenie, że dla niego twoja obecność nie jest priorytetem. I czujesz to. W głębi duszy wiesz, że zmęczenie jest wzajemne, Ale różnica polega na twojej gotowości do dalszej wiary. On nadal przychodzi i odchodzi, podczas gdy ty trwasz. Z każdą nową nieobecnością część ciebie się rozpada. Stajesz się widzem własnego życia, oglądając film swoich oczekiwań rozwijających się bez osiągnięcia upragnionego punktu kulminacyjnego. Ta rola drugoplanowa męczy. Próbujesz to racjonalizować. On ma swoje problemy, swoje zmagania. I tak empatia zamienia się w ciężar. To brzemię, które nosisz, chociaż on wydaje się tego nie odczuwać. Czy nie wydaje ci się to irytującym kontrastem? Walczysz, aby usprawiedliwić jego nieobecność, podczas gdy on porusza się przez swoje życie z dezorientującą lekkością. Ta nierówność rośnie. I pośród tej krzywej wagi pojawiają się wątpliwości. Zaczynasz się zastanawiać, kim się stałeś. Twoje namiętności, twoje ambicje, wszystko wydaje się być zepchnięte na dalszy plan. Twoja esencja rozpuszcza się w oczekiwaniu na minimalną uwagę od drugiej osoby. Zamieniłeś swoje marzenia na okruchy, swoją tożsamość na puste fragmenty tego, kim kiedyś byłeś. Każdego dnia ta wymiana staje się coraz boleśniejsza. Rzeczywistość jest nieubłagana, nie ma współczucia. Podczas gdy próbujesz znaleźć sens w działaniach i zaniechaniach drugiej osoby, czas mija, zabierając ze sobą okazje, które mogły być. Zdajesz sobie sprawę, że życie się toczy, nawet jeśli nie bierzesz w nim udziału. Podczas gdy gubisz się w swoich emocjach, świat wokół ciebie nadal się kręci. Niekończące się noce stają się twoim towarzystwem. Sam ze swoimi myślami rozważasz minione chwile. Uśmiech, który był szczery, teraz jest przyćmiony przez chmurę niepewności. Śmiech staje się odległym echem i w jego miejsce pojawiają się pytania: dlaczego nie jestem wystarczający? A ten wewnętrzny dialog zamienia się w mantrę, która rezonuje, niszcząc twoją pewność siebie. W tym momencie musisz zmierzyć się z prawdą. Niepewność, którą wywołuje druga osoba, nie dotyczy ciebie. To odzwierciedlenie tego, jak on postrzega wasz związek. On czuje się komfortowo w swojej strefie komfortu, podczas gdy ty miotasz się, szukając aprobaty. Równowaga została zachwiana. On nie martwi się, co czujesz, bo nie musi się wysilać. A to jest istotą problemu. Zaczynasz rozumieć, że miłość nie powinna być ciągłą walką. Prawdziwa miłość jest wzajemna, to pole siłowe, gdzie obie strony się wspierają. Twoja wartość nie jest określana przez to, ile znosisz. Nie jest uzależniona od liczby przeprosin, które składasz. Wręcz przeciwnie, to kwestia szacunku do własnych granic. Decydujesz się zrobić krok w tył. Pauza. Chwila na ponowną ocenę. Czego naprawdę chcesz? Czego pragniesz dla siebie? Te pytania są niepokojące. Wymagają szczerości. Odpowiedź może być bolesna, ale jest niezbędna.
Nie musisz już szukać potwierdzenia w oczach innych. Twoje życie nie powinno być pisane ręką kogoś, kto go nie docenia. Wtedy pojawia się epifania. Pomysł uwolnienia się z tego cyklu nie jest kwestią słabości, ale odwagi. Odwaga, by stawić czoła temu, co nadejdzie. Strach przed nieznanym przeradza się w paliwo. Zauważasz, że odcinając więzy, nie będziesz po prostu coś porzucać, ale ponownie odkrywać siebie. Zaczynasz dostrzegać możliwości. Już nie jako oczekiwania, ale jako świadomy wybór. Ta nowo odkryta wolność niesie ze sobą wyzwania. Samotność może wydawać się przerażająca, ale z drugiej strony jest to szansa na napisanie swojej ścieżki na nowo. Huki niespełnionych obietnic zaczynają milknąć. Przestrzeń, która wcześniej była wypełniona wątpliwościami, teraz oddycha. Horyzont otwiera się i pytasz siebie, czego naprawdę chcę. Gdy w końcu zrozumiesz, że twoja wartość nie zależy od decyzji innych, w tobie zapala się nowe światło. Rzeczywistość została już przedstawiona, a teraz twoją decyzją jest kontynuować ten cykl, czy odważyć się na własną drogę. Wybór należy do ciebie.